Dzień dobry wszystkim, z tej strony Paweł i Patryk z kanału.
Outsider, witam was bardzo serdecznie. O, miałem nie mówić serdecznie.
Dobra, może być serdecznie, już tyle razy to powtarzaliśmy, że hej.
<laughs>
Wpadliśmy na pomysł, by stworzyć konkurs, bo dawno takich konkursów u mnie, jak i u Patryka na kanale nie było. Jeżeli nie wiecie, kim jest Patryk, zajrzyjcie w opis pod filmem. Mianowicie konkurs będzie opierał się na stworzeniu mapy do twierdzy Krzyżowiec PvP. Będę używał tej mapy do gry z każdym, kogo zaproszę. Ogólnie miałem nie opowiadać o regulaminie, o nagrodach, bo macie tutaj na tym całym screenie. Aczkolwiek delikatnie tutaj wspomnę o tym, żeby osoby, które mają problem z czytaniem, ze zrozumieniem, zrozumiały, o co tam chodzi. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie, tak, po pierwsze, musicie wkleić ten screen do swojego filmiku, który musicie nagrać na YouTubie, po to byśmy mogli sprawdzić waszą wiarygodność, czy ta mapa jest stworzona przez was, bo nie chcemy mapy, które będą ściągnięte z jakichś forum, albo ktoś przyjdzie i powie, że to jest moja mapa, ja ją kiedyś stworzyłem, a ja nie będę miał dowodu od osoby, która się zgłosiła i która nie wysłała mi filmu, więc stwierdziliśmy, pisząc ten regulamin, tworząc go, że filmik to jest to jest takie wasze prawo autorskie, które was chroni, bo ja widzę, że to wy żeście tworzyli. No i oczywiście na początku filmu musicie wkleić na 5 sekund tego screena, no i na koniec filmu możecie na 5 sekund tego screena, musicie tego screena wkleić. Najlepiej, żeby film był przyspieszony, ja tutaj nie oczekuję od was, żebyście nagrali mi 9 godzin, jak tą mapę tworzycie. Filmik jak najszybciej, tylko żeby pokazał. Możecie nawet wstęp po 100 ustawić, ale żeby było widać, że wy to tam robicie, to jest na waszym kanale. Opis filmu powinien nazywać się jak? Czekaj, gdzie to jest? Nazwa filmu Pablositos, konkurs map PvP, w cudzysłowie wasz nick. I tak samo na maila. Jak wysyłacie, maila macie podanego tutaj na tym screenie. Oczywiście regulamin jeszcze będzie wklejony na Facebooku, jeszcze będę go wkleję w opisie filmiku. Jeszcze jakby ktoś miał problem ze zrozumieniem, to może do mnie napisać i w miarę wam tutaj pomogę. Co tutaj jeszcze mieliśmy wspomnieć? O dacie, tak? Może tutaj, Patryk, powiesz, kiedy to będzie, do kiedy to będzie i jak to będzie wyglądało.
Tak. To znaczy tak, jeżeli chodzi o datę, to wydaje mi się, że najrozsądniejszym wyborem byłoby tutaj dać wam powiedzmy od dzisiaj termin 2 tygodni, podczas których mielibyście czas powiedzmy, aby tą mapę jakoś tam zrealizować. A po tych 2 tygodniach my tutaj wraz z Pablem mielibyśmy tam, nie wiem, przykładowo ile dni, żeby to jakoś rozstrzygnąć, z 5? Czy chciałbyś też może coś tutaj do tygodnia sobie?
Powiem wam tak. Mamy marzec 27. Tak? Dobrze mówię?
Tak.
27 i to jest czas, to jest start tego konkursu. I mamy tak, 3, 10 i 3 kwiecień to będzie zamykanie możliwości wysyłania map na konkurs. Mapy wysłane po trzecim, jeżeli oczywiście będzie mało map, No to przymkniemy oko i być może jeszcze tam jakieś mapy sprawdzimy. Aczkolwiek nie obiecujemy, bo nie wiemy, ile osób się zgłosi. Może być to 5 osób, 100 osób, 1000 osób, no różnie bywa, tak? I dajecie nam do 7 dni, by te mapy sprawdzić, no bo wiecie, nie chcemy tak, żeby odpalamy mapę, stwierdzimy, ty jakie chujowe drzewa, dobra, on lipa, nie, lipa, odrzucamy go. Chcemy zweryfikować te mapy podczas gry. Więc to nie jest tak, że wy sobie stworzycie jakąś mapkę, ona będzie fajnie wyglądała, ale będzie zbugowana. Też musicie zobaczyć, czy mapa będzie zrównoważona, czy nie. Przemyślcie to, macie bardzo dużo czasu. Nagrody są naprawdę fajne dla zwycięzcy konkursu. Będzie dodatkowy taki bonusik, ale to już wszystko będę mu pisał na PW. Na pewno nie będzie zawiedziony, a jeżeli chodzi o nagrody, to będziemy mieli... Ja tak myślałem, mieliśmy 14 nagród, ale ja to zmniejszę do 6, dlatego że połowę nagród przejdzie na kolejny konkurs, który odbędzie się u Patryka. Ale to już tam w następnych tutaj filmikach.
No, na razie zajmiemy się tutaj tym głównym priorytetem.
Teraz zajmiemy się tym, to jest najważniejsze. Wszyscy mają się dobrze bawić. Jeżeli macie jakieś pytania, kierujcie je pod tym filmem na Facebooku. No i oczywiście zapraszam Was na kanał Patryka, który naprawdę robi fajną robotę, nagrywa fajną strategię. I na poniedziałkowy odcinek z Twierdzy Krzyżowiec Multi. Tak? Masz coś jeszcze, Patryk, do powiedzenia? Bo ja już się zapowietrzyłem.
Szczerze mówiąc, jeżeli mogę zareklamować poniedziałkowy odcinek z Twierdzy, <laughs> to chciałbym powiedzieć, że było wyjątkowo zabawnie i dałeś mi tutaj niezłą nauczkę, będziecie mogli zobaczyć, jak Pawlo się ze mną bawi.
<laughs>
Ale to już zresztą sami zobaczycie, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Tak jak tutaj Pawlo mówił, mamy dla was fajne nagrody. Wszystkie nagrody są tak naprawdę na platformie Steam. Od razu na wstępie wam mówimy, więc będą w formie giftów. Wystarczy nam potem podać jakiegoś maila i będziemy mogli powiedzmy za pośrednictwem maila wysłać wam te gifty, aby każdy tutaj po prostu bez większych przeszkód je otrzymał po oczywiście uzyskaniu nagrody, nie?
A tak wracając do tych map, to tak szczerze wam powiem, że ja załóżmy lubię stworzyć mapy. Zresztą wiecie, jakie Paweł kurwa robi krzywe mapy, że grać na nich nie da rady, ale to jest fajne, bo jak widzę swoją mapę, jak ktoś nią gra, albo ktoś ma mapę, ja się pytam, skąd ją masz? Nie wiem, ktoś mi wysłał, a ja wiem, że ta mapa jest moja. To jest fajne uczucie, jak dużo osób gra w tą waszą mapę, a co dopiero jeszcze jak będzie ją nagrywał na YouTubie, ją rozpromuje, wrzuci ją załóżmy, bo wszystkie wasze mapki, wszystkie konkursowe mapki, te, które wygrają, nie wygrają, będą wrzucone na taką specjalną stronę, na której każdy będzie mógł to pobrać. Prawdopodobnie też stworzymy tutaj z Patrykiem wspólnego TS-a, na którym też będą te mapki i na którym będziecie mogli wspólnie wymieniać się swoimi doświadczeniami. Na dzisiaj chyba można skończyć ten filmik i bo tutaj co większego można, co tutaj można opowiedzieć? Chyba już nie jest, nie?
Na ogół wszystko wyjaśniliśmy, reszta jest tak naprawdę w miniaturce, więc w razie jakichkolwiek pytań tutaj chętnie odpowiem, w razie gdyby ktoś też miał jakieś problemy, a tutaj Pablo by nie miał powiedzmy przykładowo czasu, chociaż może tutaj starczy czasu, co?
Nie, macie tyle czasu, że naprawdę i mam nadzieję, że Zaskoczycie mnie swoją kreatywnością. Pamiętajcie jeszcze na koniec, jak będziecie wysyłali maila, żeby nazwać waszą mapę swoim nickiem. Ona nigdy nie będzie zmieniona, zawsze ta mapa, jak będę na niej grał, będzie tam wasz nick, więc jak będziecie dalej śledzili mnie na YouTubie i Patryka, to być może wasze mapy powinny pojawić się na niektórych filmach z Twierdzy Krzyżowiec Multiplayer. Do tego ostatnia sprawa. Postarajcie się opisać delikatnie waszą mapę. Załóżmy, ile golda tam mniej więcej trzeba dać. Coś takiego, wiecie, no każdy ma swoją ideę na mapę. Jeden powie, bierzcie po 40 tysięcy i się tuczcie, nie? A drugi powie, załóżmy, znaczy drugi, przepraszam, napisze, dajcie sobie po 2000, tutaj maksymalnie możecie po jednym kamieniołomie korzystać, macie, nie wiem, możliwość mały, znaczy macie małą ilość drewna, którą musicie tam mądrze wykorzystywać, no coś można ciekawego stworzyć. Na to, uwierzcie mi, na to będę patrzył, bo jak ktoś wrzuci mi pustą mapę, nic nie napisze, no to wiecie, no poleci raczej w kąt. Ale jakkolwiek, jak ktoś nazwie tą fajnie tą mapkę, do tego napisze jakąś ciekawą historię, no bądźcie kreatywni, macie czas, nagrody są fajne, liczy się jak najbardziej dobra zabawa, tak?
Tak jest. I to ogólnie chyba tyle, nie?
No, można było skończyć. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie pod filmikiem. No i oczywiście jeszcze raz zapraszam Was na kanał Patryka. Kanał nazywa się
Outsider, tak więc zapraszam was serdecznie i żegnam się jednocześnie z wami wraz z Pablem.
Trzymajcie się, do zobaczenia już niebawem. Hej!